Siemaneczko, z tej strony Zębaty, no i widzimy się w kolejnym odcinku, z StarCrafta dwójeczki z Custom Games z Direct Strike'a. Nie wiem, jest to sobie takie, <laughs> jak każde nagranie z StarCrafta jest sobie ono takie super luźne i gram, bo lubię. Tyle. To będzie giereczka, jak mi teraz pani nie myli. Gram dowódców na dowódcach. Ostatnio też, w sensie ostatnio, kiedy wyszedł ostatni odcinek StarCrafta, to już inna sprawa. To był Raynor? Nie wiem, generalnie nie wiem, lubię Raynora szczerze tak do oporu. I nie potrafię, ale możemy teraz spróbować zagrać czymś innym. Dajmy na to Alaraka. Alarak też. Zapytacie mnie, czym się różni Alarak? Alarak posiada bohatera, no, który, jak ktoś nie grał w kampanię, to ma doskok, to że jak każda jednostka umrze, to on się leczy tak naprawdę. Posiada takie pchnięcie, to będziemy chcieli, dlatego będziemy chcieli dość szybko go zlevelować tu poziom. Może poświęcać tam własnych tych suplikantów, żeby ci go uleczyli. Jako specjalne jednostki posiada te, no to są jednostki, jak ktoś grał w kampanii będzie wiedział, ale to są jednostki tych, Jezu, Taldarimów, czyli jakby, że tak powiem, takich trochę, no, takich srogich protosów, wiecie. Macie miłych protosów normalnych, tak oni to są tacy generalnie, no, ludzie od spuszczania srogiego wpierdolu i łomotu.
Tak się musi stać. Moje życie za Aiur.
Mam już drugi level, jest spoko. Stuna mu rozwiniemy, on jak uderza to, że półtora sekundy stuna, no. Suplikanci mogą być poświeceni, pogromcy mają namignięcie i armor fazujący, czyli dosłownie to, że wiecie, wchodzi damage, mają fazowanie i w tym momencie nie dostają obrażeń. Potyk, czyli nakłada na cel dodatkowe tam obrażenie w wysokości 30 i daje je przyjaznym jednostkom plus 2 do zasięgu strzelającym. Okej.
Jestem tu.
Awangardierzy, czyli taki inny, nieśmiertelny, ponieważ on atakuje obszarowo. Wyniesiony jest czymś na kształt, o Jezu, jak oni się nazywali, templariuszy.
Ostrza sprawiedliwości.
I do jego. On wysyła taką kulę, co atakuje i jak pamiętam, to może poświęcić dla swojej energii jednostkę. Sprawdzamy. I może mieć też taki atak pokroju, który zużywa manę i atakuje przeciwnika. W ogóle już przeciwnik ma te niewidzialne. O właśnie. Któż by się spodziewał? Okej. O, tu widzieliście, jak one wybuchają i one się poświęcają zapewne. Tak sobie dostawimy. Destroyery, czyli inna wersja pryzmatów, tych, o Jezu, nadprzestrzennych, przestrzennych, ponieważ pryzmaty miały, że skupiają się na jednym celu i dają więcej obrażeń. Destroyery, no mają, ich promień rozdziela się na wiele celów, łącznie chyba na 4 albo 5. No więc to jest taka i też ma obrażenie dla lasera, czyli no lepiej sprawuje się na jednostkach mechanicznych. Pryzmat bojowy nic szczególnego poza tym, że jego umiejętność specjalna, czyli Structure Overcharge, działa na pryzmaty. I to jest coś takiego, że tworzy się taki coś pokroju takiego lasera do obrony i ten laser po prostu zadaje tam 40 obrażeń co pół sekundy i absorbuje do 400 obrażeń. Wędrowiec otchłani, inna wersja, o Jezu, jak one się nazywają, te wysokie u protosów? Czyściciele, nie. Kolosy. To są inne kolosy, bo one atakują pojedyncze cele, mogą też jednostki na ziemię latające. No i Taldarim Mothership, no to to jest po prostu statek matka tylko dla Taldarimów. I to w sumie tyle. No nie tutaj tylko. Weźmiemy sobie szybko te moduły, o Jezu, moduły, żeby cloaking to będzie, o Jezu. Cień, nie, to nie będą cień. Jakkolwiek teraz, tak, jak on się nazywa. Hawuki, czyli chaotyki teraz są niewidzialne cały czas. Przez co mogą cały czas nakładać Jak się nazywa? Ten no bonus do obrażeń. Tylko że trzeba mieć obrażenia, żeby to działało. Myślę, czy chcemy jeden pryzmat bojowy do pół. O, nie taki. Dobra, to awangardier. Dostawimy shieldy dla tych, dla suplikantów. Zaraz im armor jeszcze. Armor nie. Damage to armor. Extra damage na armor, bo to jest opancerzony dokładnie. No jest tak klasyfikowane. I jest super. To zostało to tylko specjalnie zagrane, żeby wyprzedzić troszeczkę czas tak naprawdę i dać moim jednostkom lepszą pozycję. Damy im damage. Poza tym Nowa, czy to HW miało być możliwe? Krótkie nie miało znaczenia. Też nie. Któraś jednostka wykrywa jednostki właśnie za pomocą tego. Chyba Krukiteja. Ale nie wiem. Nie gram na tyle często, żeby wiedzieć. Czy tym bałatnikiem, tym dowódcą nie gram na tyle często, żeby wiedzieć.
Jestem tu, w mroku.
Okej. Idzie nieźle, tak szczerze. Damy osłony. Nieźle idzie i będziemy mieli pieniądze na dostawienie trzeciego sobie. I nie będzie nam potrzeba więcej. No jest super. Alarak widzę, że żyje. Zatem swoją drogą Alarak jest fajniejszą kontr na Stiukowa, bo to jest Stiukow, ponieważ on dostaje za każdą zabitą jednostkę. A że Stiukow opiera się na tym, żeby wysłać na ciebie miliardy tak naprawdę tych pomiotów oraz zainfekowanych cywili, to wychodzi na to, że po prostu tu się ten Alarak leczy się w nieskończoność. Druga obszarówka.
Potrzebujemy więcej minerałów.
Dwa do pancerza zawsze się przyda. Okej. Widzę, że on tu gra nowe full pod te śmieszne cienie z daszami w ogóle, ale nie wydaje mi się, żeby to działało.
A że wzmocnię tu damage im. I dodam... I mają teraz te, jak one się nazywają? Awangardierzy mają w tym upgrade'zie, Jezu, nie jest tu wpisane, ale mają 30%. Ich obszarowe, tam jest bodajże zasięg tych obrażeń obszarowych jest zwiększony o 30. Dobra, destroyer pierwszy.
Potrzebujemy więcej minerałów.
A i przez to, że no jedyne jednostki latające, jakie posiadamy, to jest pryzmat, bojowy destroyer, no dobra, mothership, ale mothershipa nie budujecie zawsze. Że rzadziej niż częściej praktycznie, więc jednostki, te ulepszenia są ogólne. To są ulepszenia dla wszystkich. Znaczy to jak to zawsze było wszystko tak w ich przypadku jeszcze. No on się rozwija do 3 celi dodatkowych, czyli dodaje 4 celom naraz.
Jestem posłuszna.
Trochę łów.
Potrzebujemy więcej minerałów.
I z tą ilością ja w sumie mógłbym pójść na trzeci, żeby Alarak dostawał boost. Alarak, jak pamiętam, tak trzeci. On tu posiada to na piątym, tak, że dostaje atak i ability damage za każdą przyjazną jednostkę. To jest super przydatne. Ten to jest... Nie, on zrobił 4 rafinerie. To jest ten Honey Hornet. I widzę, że on idzie tak super ten late game'owy deck, bo są galeony szturmowe. I nie ma, znaczy nie okłamuję się, to se żyje, bo se żyje, ale te galeony szturmowe to one będą zaraz robiły rozpierdol. To jest, nie to jest standardowy tak naprawdę abatur, chociaż bardziej niż standardowy powiedziałbym defensywny, bo strasznie dużo królowych.
O, i teraz... A, wysadzili go. One będą fajne, jak będą przeżywać tak naprawdę. W sumie ci wędrowcy otchłani mogliby być. Okej, bo oni mają... Ale oni będą atakowali... Tu dajemy, że ten zasięg ma 3 zasięg... Gdzie jest to napisane? To na druku. 3. Mają 3 zasięgu, no i... Ej, że ten weapon range ma plus 3. Okej. Że mogą atakować jednostki latające, to super. Oj, potrzebują mniej czasu na załadowanie się.
Potrzebujemy więcej minerałów. Mutacja zakończona.
O, idealnie, bo czołgi się nie zdążyły rozłożyć, więc tak naprawdę nic nie zrobiły. I tu dodamy damage.
Zakończona.
I tak naprawdę my będziemy w odpuszu, więc oni będą mieli bardzo duży problem. Dodamy sobie w sumie oddział
Potrzebujemy więcej.
suplikantów wraz z chaotykiem.
Potrzebujemy więcej minerałów.
I dobra, jakoś to idzie. Znaczy, jedyna szansa, żebyśmy to przegrali w tym momencie, to jest, że nie uda nam się spuszować i oni na odpuszu w drugą stronę zbiorą falę. Ewentualnie na środku, ale to się nie powinno zdarzyć.
Dostawiłbym trochę tych wędrowców otchłani, bo ich pojedynczy damage będzie świetny, no bo to jest nowa składa się z pojedynczych, ciężkich jednostek, zwłaszcza że jeszcze ona budowała dużo snajperów oraz tych, o Jezu, tych mieczników. No i te, Kerrigan też się gra w Tarasaki plus, jak one się teraz nazywają? Plus, plus, plus hydraliski, no. Więc to też będzie tak naprawdę ogarnięte w ten sposób. No bo nie mają przeciwko pancerzonym, więc dobra. Osobiście nie przypadam za tymi ascendami, dlatego nie będę ich raczej budował, bo tymi jak widać nie są potrzebni, więc... Dobra, i tu jeszcze im tarczę wzmocnimy i będzie ok. W tym momencie mam od cholery obrażeń obszarowych, bo posiadam jest ten awangardy, czyli no oni się nazywają po polsku awangardierzy, to są, oni tyle damage'a zadają. Jeszcze, że mają plus na pancerzone, a tak naprawdę każdy pocisk, który uderzy w cel, się liczy, więc jak załóżmy taki ultralisk zostaje 8 ataków, no to 8 razy 18. Więc to wychodzi naprawdę dużo, a widzę, że oni tu życia nie mają, więc jak wejdzie ładnie, to zginą. Gdzie? Dobra. Wejdźmy sobie, nie wiem, czy coś. W ogóle, co to było? No, była standardowa Kerrigan, była niestandardowa Nowa i był... O Jezu, ja nie wiem, z Stiukowem nie gram na tyle często. Choć wydaje mi się to niestandardowy Stiukow. Co tu mam? Liczba zabitych jednostek. No dobra. Liczba utraconych, damage. No. Jednostki, mineral value, loss. Okej, nie było źle. W takim razie, wielkie dzięki za oglądanie. Ja byłem Zębaty, to był StarCraft. Zostawcie suba, lajka i komentarz. Hej!